Cudnie wygląda, jeszcze lepiej smakuje. Mój tempeh ser, dosłownie pięciominutowy, jeżeli chodzi o wykonanie. Yy, mam nadzieję, że wygląda dla Was bardzo apetycznie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak go zrobić, zostańcie ze mną. A nim przejdziemy do przepisu i całej procedury zrobienia tego sera, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, do zostawienia łapki w górę i komentarza. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne i bardzo motywujące. Nie przedłużając, zapraszam na film i smacznego. Więc zaczynamy naszą przygodę. Tutaj mam pięćdziesiąt gramów orzechów nerkowca namoczonych przez dwadzieścia cztery godziny. Teraz je odsączymy i wrzucamy do blendera. Następnie dodaję jedną łyżkę czosnku w proszku. Następnie dwie łyżki płatków drożdżowych. Sok z jednej cytryny i frunie tu. Miejcie pewność, że nie ma żadnych pestek. Bam. Pięknie. Następnie sto gramów blo-, taki bloczek tempeh. Ja go sam zrobiłem. Dodam w opisie filmu link, jak zrobić w domu sobie tempeh domowym sposobem, więc nie martwcie się. Oczywiście możecie też kupić, ale nie ma oczywiście to jak domowej roboty. Następnie dwie łyżki białego miso. Ja tutaj mam końcówkę, więc pewnie będę, dodam ciut więcej, ale to się nic nie stanie. Tak białe miso wygląda na marginesie. Cyk. Nie może się nic marnować. Następnie dodaję pięćdziesiąt mililitrów wody. Ja mam tutaj nieprzygotowaną wodę. I dwie łyżki masła orzechowego, yy, z migdała. Jedna, druga. Pycha. I teraz to pewnie wszystkich zaskoczy, ale to są wszystkie moje składniki. Teraz to wszystko miksujemy na gładką masę i dajemy sobie do takiego pojemniczka, w moim przypadku miski żaroodpornego, wyłożonego papierem, jak to tutaj widzicie. Ja w międzyczasie, jak to będę miksował, to nastawię sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza na termoobieg. Dobra, masę mam gotową. Musiałem sobie przełożyć ją do innego pojemnika, bo nie byłem zadowolony za jak, jakiej struktury po prostu to była. Tak to powinno być gładka, Masa bez żadnych grudek. Teraz delikatnie sobie wykładamy to na dno naszego pojemnika, w którym będziemy to piec. Pamiętajcie, żeby sobie po prostu to wygładzić do samych brzegów najlepiej. Jak już macie to zrobione, to zamykamy to. To chodzi tylko i wyłącznie po prostu, żeby ugnieść, dobić ten kształt okrągłości, po prostu krótko mówiąc. Będzie najłatwiej nam w ten sposób. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Cyk. I w tej postaci, tak zamknięty, leci do piekarnika na trzydzieści minut. Kochani, i tak wygląda nasz ser po wystygnięciu. Czas zobaczyć, jak prezentuje się w środku. Mm, pachnie rewelacyjnie. Pokażę Wam go jeszcze może z takiej perspektywy. Jak widzicie, ser naprawdę bardzo, bardzo szybki. Tak jak prosiliście, bez żadnego leżakowania, żeby był gotowy. Można go zrobić naprawdę w kilka minut. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Proszę zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. O komentarz bym bardzo prosił. I suba, jeżeli również tego nie zrobiliście. <laughs> Bądź co bądź, moi drodzy, zapraszam również o udostępnianie moich filmów i do usłyszenia. Smacznego.